Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. E, teraz ten sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty już jest naprawdę bardzo blisko, więc widzimy się prawie codziennie. E, no i nie inaczej, ze mną stoi Virago sto dwadzieścia pięć. Motocykl myślę, że już bardzo dobrze przez Was przyjęty, bardzo dużo, bardzo często o niego pytacie i faktycznie co pojawi się jakiś taki naprawdę bardzo ładny egzemplarz, no to faktycznie sprzedaje się bardzo szybko, no bo e, też nie ma co się dziwić, takich motocykli na dzień dzisiejszy się już nie produkuje, więc te fajne japońskie motocykle, mimo że już e, czasem ponad dwadzieścia lat już dzieli je, e, że tak powiem, od tych nowych, no to zdecydowanie konstrukcyjnie wciąż przewyższają, myślę, że te najnowsze e, niektóre konstrukcje. Virago sto dwadzieścia pięć, e, jeżeli coś takiego Was interesuje, usiądźcie sobie wygodnie, a ja już teraz zapraszam Was na krótką prezentację właśnie z Virago w roli głównej. Sami Yamaha X V sto dwadzieścia pięć model Virago, czyli tak naprawdę model motocykla, którego chyba każdy jakiś tam zajarany motocyklami, e, po prostu e, człowiek słyszał kiedykolwiek o nazwie Virago. To jest zdecydowanie motocykl, który kojarzy się właśnie z motocyklami typu taki chopper, cruiser. E, faktycznie kształtem ten motocykl sam w sobie e, już rzeczywiście, jak tylko sobie w głowie w ogóle wyobrazimy choppera, no to właśnie myślę, że coś takiego e, w naszych myślach się pojawia. No i faktycznie Virago sto dwadzieścia pięć, myślę, że to bardzo udany model. Wbrew pozorom już wiele lat coś takiego jest produkowane, w sensie było produkowane i przez wiele tych lat te motocykle mają bardzo fajną, niezmienną formę. Oczywiście wielki silnik w układzie V, wielki w cudzysłowie. Oczywiście dwa cylindry, to są prawdziwe dwa cylindry, one naprawdę pracują, zdecydowanie inne brzmienie niż w takich typowych jednocylindrowcach. No i można się naprawdę fajnie zaskoczyć, bo bardzo przyjemnie Przyjemnie to pracuje, nie przypomina sto dwudziestki piątki. No i faktycznie nawet jest całkiem spore, może nie jest aż tak duże jak Honda Shadow, ale naprawdę to jest taki, bym powiedział, pełnowymiarowy motocykl. Bardzo to fajnie, że tak powiem, wygląda, tym bardziej, że ten silnik w układzie V już tutaj od razu się nie zdradza, bo faktycznie wygląda na jakiś taki spory piec. No i słuchajcie, tak naprawdę trzeba powiedzieć, że Virago sto dwadzieścia pięć wychodziło w dwóch wersjach. Były to takie wersje biedniejsze i te bogatsze. Przed Wami stoi Virago z roku dwa tysiące, mimo że, jakby to od razu Wam powiem z góry, rok produkcji faktycznie jest z roku jakby dwa tysiące, mamy do tego homologację. Ten motocykl został wyprodukowany w lutym dwutysięcznego roku, choć pierwsza rejestracja motocykla była dopiero we wrześniu dwa tysiące drugiego roku, więc tak naprawdę to jest nawet modelowo to jest już chyba rocznik dwa tysiące pierwszy, no ale faktycznie rok produkcji rok dwa tysiące. No i to jest ta wersja, bym powiedział, bogatsza, bo zobaczcie, fabryczne mają, w sensie te, te biedniejsze mają zwykłe Zwykłe fotele, takie jakby obłe, zdecydowanie wyglądają na tańsze. W tych wersjach właśnie macie pikowane fotele, zdecydowanie dużo więcej materiału w środku i one takie, no myślę, że zdecydowanie lepiej to wygląda. No i do tego e, chromowany silnik, czyli jakby dekle zaworowe są takie jakby polerowane, tak samo jak boczne kapki, czy to e, ta od strony sprzęgła, czy od prądnicy, to też jest takim jakby e, chromy, więc zdecydowanie ten silnik sam sobie się o wiele bardziej błyszczy, co też myślę, że e, w przypadku takiego gatunku motocykla jest na plus. No i tak naprawdę co? Dla tych, którzy nas nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę każdy motocykl, który tutaj stoi, no staramy się, żeby to była taka wyższa półka motocykli, żeby każda sztuka była na tyle przygotowana, żebyście już nic przy niej nie musieli robić. Myślę, że to Virago też, które stoi przede mną, jest świetnym tego przykładem. Motocykl po serwisie olejowo-filtrowym, macie nowy olej w silniku zalany Motulem dziesięć W czterdzieści, oczywiście do tego nowy filtr oleju, dwie nowe świece, wymieniony płyn hamulcowy z przodu, sprawdzony zestaw napędowy, tak samo jak i sam hamulec z tyłu. Zawieszenie jest suche. To, co jest bardzo fajne, to to, że motocykl zjechał na, można powiedzieć, prawie nowym komplecie opon. Słuchajcie, z przodu macie e, praktycznie nówkę sztukę, co prawda rok produkcji jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale bieżnikowo tutaj naprawdę jest nówka. Myślę, że niewiele kilometrów ta opona mogła pokonać. E, z tyłu tak samo. E, zobaczcie, ile jeszcze tutaj bieżnika macie na tej oponie, więc zdecydowanie jeszcze na niej pojeździcie. Opona ładna, niespękana, niesparciała, więc zdecydowanie na plus. E, oczywiście na to, co my zrobiliśmy, dostaniecie od nas taką książeczkę serwisową. Tu będzie wpisane, jaki olej przy jakim przebiegu, więc to też na pewno na przyszłość ułatwi Wam jakieś serwisowanie tej maszyny. E, no więc e, to jedna rzecz, motocykl po serwisie. Druga rzecz, motocykl cały w oryginale. Myślę, że to też jest, też jest na plus, bo zobaczcie, macie e, nielakierowany nigdy tylny błotnik, e, tak samo zbiornik paliwa, przedni błotnik, to wszystko jest w fabrycznym lakierze. No i myślę, że wygląda to bardzo, bardzo przyzwoicie, bardzo fajnie. Obchodząc go dookoła, ciężko e, naprawdę się jakoś do czegoś e, przyczepić. Od strony wizualnej wygląda to naprawdę dobrze. E, więc naprawdę nie ma jakiegoś takiego, o, tego nie widziałem dzisiaj, tu może na, na samym błotniku takie minimalne jakieś zarysowanie głębsze, ale cała reszta naprawdę, taka bym powiedział, na, na fajnym poziomie. E, no pomijam jakieś drobne takie eksploatacyjne tematy, no bo to wciąż dwudziestoczteroletnia maszyna, ale myślę, że wygląda to naprawdę godnie e, i, i jest na czym oko, oko zawiesić. E, co też jest ważne, kolejna rzecz, motocykl z bardzo niskim przebiegiem, słuchajcie, piętnaście tysięcy dziewięćset niecałe kilometrów, co na dwadzieścia cztery lata to jest, wierzcie mi, prawie nic. Potencjał silników Virago jest na co najmniej sto tysięcy przebiegu, więc zdecydowanie to są przedbiegi. Co więcej, ten przebieg jest sto procent oryginalny. My Wam to napiszemy na fakturze, jesteśmy tego pewni. Co więcej, do motocykla mamy bardzo fajny zestaw dokumentów. Oczywiście oprócz e, oryginalnej instrukcji obsługi, tej homologacji, e, to mamy też parę wyciągów z ostatnich badań technicznych. No i najfajniejsza kartka to chyba ta, bo tutaj, e, tutaj nam to mówi, że na sam koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego ten motocykl był na przeglądzie.
I miał wtedy trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt. No tyle to jest fajne potwierdzenie, że to nam mówi, że ten motocykl skoro, no może być rok temu, no bo to na końcówce sezonu miał, e, miał trzynaście tysięcy trzysta, no to, a nie w pamięci pięćdziesiąt, teraz ma piętnaście tysięcy dziewięćset, więc tutaj wszystko bardzo fajnie to potwierdza też ten przebieg, więc, e, to też myślę, że na pewno na plus. Oczywiście sam przebieg też napisałem Wam na fakturze, więc tego też jesteśmy stuprocentowo, e, pewni. Mm, co więcej, my do motocykla robimy też komplet dokumentów do rejestracji, więc Wy tak naprawdę po zakupie jedziecie bezpośrednio do wydziału, tam robicie rejestrację, potem ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, cła, recyklingu, skarbówki już nie płacicie, wszystko załatwiamy Wam my. Mm, więc to też myślę, że na plus. Koszt całkowitej rejestracji Waszej to sto dwadzieścia złotych. Od ręki dostaniecie tablicę, po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. E, więc to myślę, to też, to też, e, gdzieś tam na plus. No i co, zanim go jeszcze oczywiście zapalę, e, wpadajcie do nas do Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, przejechać tą maszyną, więc, e, wpadajcie. Jeżeli macie za daleko, nie wiem, nie chce Wam się, nie macie czym przyjechać do nas, to jest żaden kłopot, wystarczy, że do nas zadzwonicie. Możecie też napisać, czy to es em es-a, czy na Otomoto, czy na WhatsAppie, e, skąd jesteście. My Wam ten transport wycenimy szybko przez telefon. No i tak na dobrą sprawę Wy z góry pojedziecie tylko za sam koszt transportu, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu siły pod domem, jak już taką maszynę u siebie zobaczycie. Więc myślę, że to jest taka całkiem uczciwa oferta w obie strony. Gorąco do niej zachęcam, zapraszam. Mm, no i co? Kluczyk włączam z sanką, czerwony guzik w dół. Chwilę go na tym ssaniu przytrzymamy. Ale już słychać, że ten silnik to zupełnie inna praca niż taki typowy single. Zdecydowanie inaczej to pracuje. Zresztą sami, sami zobaczcie. No myślę, że na żywo można się naprawdę fajnie zaskoczyć. Jest taki miły, basowy dźwięk dla ucha, więc mm, na pewno Wam też się ten dźwięk na żywo spodoba. Widzicie pełne oświetlenie sprawne, światła krótkie, długie, krótkie, długie, krótkie, długie. Mryganie, kierunkowskaz prawy, lewy, z tyłu lewy, prawy, klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. Bardzo fajny motocykl. Jak na początek przygody myślę, że nic więcej naprawdę nie potrzeba. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dzwońcie, pytajcie. Mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło. Hej!